Siema, tu Dominik Śliwiński. W tym filmie powiem Ci, jak stworzyć swoją własną kryptowalutę w piętnaście minut w cenie mniejszej niż cena tych dwóch szklanek, a następnie ją sprzedać. Zanim zaczniemy, muszę Ci poinformować, że informacje zawarte w tym filmie są tylko w celach edukacyjnych i informacyjnych. Nie jestem doradcą finansowym, nie jest to żadna porada finansowa ani porada prawna i nie namawiam do organizowania tak zwanego I C O. Jeżeli to akceptujesz, to już Ci pokazuję, jak tworzy się swoje kryptowaluty, jak stworzyć token, który będzie Twoją kryptowalutą. A więc odpowiadam na po prostu pytania moich widzów, które z-, były zadane pod kolejnym filmem, gdzie pokazywałem, jak niektórzy zarabiają duże pieniądze na kryptowalutach, nie kupując ich, co wyświetlam Ci tutaj, tutaj Ci wyświetlam w rogu. Jeżeli chcesz, to sobie przejdź, a tymczasem przechodzimy do komputera i pokazuję Ci, jak stworzyć własną kryptowalutę. Jeszcze zanim zaczniemy, to pokażę Ci, ile są warte tego typu waluty, <laughs> kryptowaluty, które ktoś sobie stworzy i one tak naprawdę nic nie wnoszą. Oczywiście nie zachęcam Cię do robienia tego, tak jak Ci powiedziałem, nie jest to żadna porada, tylko komentuję to, co się dzieje i jestem w szoku, że ludzie inwestują w rzeczy, które tak naprawdę nie wnoszą nic wartościowego. Zaczęło się tak naprawdę największą takim, taką rzeczą jest tutaj Dogecoin, który tak naprawdę został stworzony dla zabawy i jak widzisz, jakie on wartości osiągnął, jego kapitalizacja rynku, to sobie <laughs> zobacz tutaj, jakie to są kwoty olbrzymie. Za tym trendem właśnie poszły kolejne kryptowaluty stworzone przez ludzi, wykorzystując ten trend, logo pieska i zobacz też kapitalizacja rynków na ten moment, gdzie teraz był spadek, jak widzisz, był najpierw wielki zysk ceny, teraz jest już spadek, bo te kryptowaluty no nic nie wnoszą, trzynaście miliardów na, na ten moment, gdzie już jest po spadkach, tak, więc one, tutaj masz kolejny przykład, wybuchają i później spadają, prawdopodobnie nie będzie nic już o nich słychać następnym razem. Jeżeli chcesz więcej się dowiedzieć, dlaczego w ogóle się tak dzieje, to ja też więcej omówiłem w tym innym filmie, to, to wyświetlam Ci tam do góry, możesz do niego przejść. A teraz zostaw lajka i suba z dzwoneczkiem. Tutaj mówię na, mówimy na, mówię na kanale, jak zarabiać pieniądze w internecie. Także już przechodzimy do tego, jak zrobić swoją właśnie tego typu kryptowalutę. Ok, pierwsze co musisz zrobić, to przejść sobie do MetaMask. Musisz pobrać sobie tutaj ten portfel. Pobieramy go normalnie, najlepiej Chrome, iOS, Android. Jak widzisz, to sobie możesz wtyczkę do Chroma zainstalować.
Także instalujemy sobie. Pobiera nam się. OK. OK, a więc wtyczka została dodana. Tu nam się pokazało, to klik, możemy kliknąć Get Started. Klikamy Create Wallet, jeżeli tworzymy nowy portfel. I klikamy tutaj, potwierdzamy, dajemy swoje hasło. OK, akceptujemy, czyli OK. I teraz musimy dodać do naszego MetaMask Smart Chain Network. To już Ci mówię, o co chodzi. Przechodzimy sobie po prostu tutaj i w Settings. Przechodzimy sobie na Networks i w tym momencie <clears throat> przechodzimy sobie tutaj i dodajemy sobie ten Smart Chain Network, ponieważ wykorzystamy tutaj tą sieć. Przechodzimy sobie do MetaMaska naszego, zminimalizujemy i wklejamy po prostu sobie te rzeczy. Chain I D pięćdziesiąt sześć, Cryptocurrency, symbol B N B i jeszcze tutaj Explorer. OK, i klikamy Save. W tym do-, w momencie mamy Smart Chain Network dodane do naszego portfela. OK, zamykamy to sobie. Musimy dodać trochę B N B, ponieważ za pomocą tego zapłacimy tak zwane fee za stworzenie, gas fee za stworzenie tej kryptowaluty. Na ten moment gas fee wynosi, o teraz więcej, cztery, a jeszcze dzisiaj rano było dwa dolary, czyli tyle zapłacimy za stworzenie, około tyle za, na, za stworzenie naszej kryptowaluty. A więc jeżeli nie wiesz, jak przelać B N B, to już Ci pokazuję, po prostu przechodzisz sobie na giełdę kryptowalut jakąkolwiek, ja polecam tutaj Binance, link będzie w opisie do tej giełdy, uważam, że jest najlepsza, i wchodzisz sobie w B N B, na przykład U S D T albo w dolary, jakąkolwiek tam parę masz, jakąkolwiek kryptowalutę, czy, czy w jakiejkolwiek walucie chcesz kupić. Przechodzisz sobie w market, no i kupujemy sobie tak, żeby mniej więcej była o wartości tego. Weźmiemy sobie dziesięć i tutaj market i kupujemy sobie w tym momencie dziesięć B N B. I później przechodzimy sobie do portfela i tutaj wybieramy sobie wypłatę. Jesteśmy w wypłacie B N B Teraz i tutaj na ten adres kopiujemy klikając, wklejamy. Tu wykrywa nas, wykrywa nam te, e, sieć i po prostu wypłacamy sobie w tym momencie te pieniążki. Odznaczyłem, klikamy max i wypłacamy sobie po prostu te pieniążki. I potwierdzamy. I tutaj musimy oczywiście, zabezpieczenia są wpisać maila i kod, wpisać kod z maila i z Google Authenticator, jeżeli masz zabezpieczone to konto, chyba jest to wymagane. No i tam potwierdziłem, tu mamy complete. I czekamy, aż te pieniążki pojawią się u nas na naszym portfelu. Czekamy, aż tutaj będzie po prostu completed. Ok, jak widzisz, pieniążki mamy już w naszym portfelu, tą kryptowalutę. I teraz przechodzimy sobie do strony remix kropka ethereum kropka org. I tutaj tworzymy sobie nowy plik, nazywamy go bep myślnik dwadzieścia kropka sol. I skorzystamy sobie z specjalnego kodu przygotowanego wcześniej. Jak sobie właśnie wejdziesz tutaj na stronę, to tutaj wchodzimy, linki będą w opisie, tutaj wchodzimy w contracts i token i E R C, E R C dwadzieścia i tutaj E R C dwadzieścia sol. W tym momencie wracamy sobie tutaj i wpisujemy sobie odpowiednio. Wpisujemy sobie to, wpisujemy sobie dwie entery, import i cudzysłów otwieramy i wklejamy sobie właśnie to, ten link, zamykamy cudzysłowiem, średnikiem, przechodzimy do następnej linii i zaraz wpiszę, uzupełnię i powiem Ci co i jak. I teraz wpisałem właśnie taką formułkę. Tutaj dwa razy przez przypadek mi się zrobił cudzysłów, także tutaj jeden cudzysłów, zamykamy w cudzysłowie po prostu ten link, średnik, wpisujemy kontrakt, nazwę naszego tokena, naszej kryptowaluty, to zostawiamy tak jak jest, przepisujesz, to wszystko przepisujesz, dotąd tutaj znowu piszemy nazwę i tutaj wpisujemy skrót naszej kryptowaluty po prostu, tak jak pewnie zauważyłeś, każda kryptowaluta ma swoją nazwę i skróconą nazwę. Dalej przepisujesz po prostu to, co tutaj jest. Dodam to po prostu w opisie filmu.
I dalej sobie klikasz tutaj. Tu wszystko powinno być tak, jak jest. Klikasz compile B I P myślnik dwadzieścia sol. OK. Następnie przechodzisz sobie tutaj i tutaj wybierasz sobie środowisko tutaj to. Jak widzisz, jak wybieram tutaj środowisko to, to mi wyskakuje błąd, że i muszę mieć włączony MetaMask, a ja jestem na innej przeglądarce, więc powtórzę ten sam proces, bo jestem w Operze, a MetaMaska mamy w Chromie zainstalowane, więc ten cały proces powtórzę sobie po prostu tutaj, przeklejając to szybko i zaraz do Ciebie wracam. Ok, przekleiłem sobie po prostu ten tekst, utworzyłem tam ten plik, jeszcze raz zrobiłem tam compile. Teraz wybieramy sobie tutaj <clears throat> to środowisko. Tutaj wszystko zostawiamy, jak jest. I teraz, co jest istotne, tutaj wybieramy, jak dużo chcesz, żeby było tych Twoich kryptowalut. Więc załóżmy, że dziesięć tysięcy. No to wpisujemy dziesięć tysięcy albo sto tysięcy, tak? Czyli wpisujemy sto tysięcy i oprócz tej liczby, którą wpiszesz, co chcesz mieć w tych kryptowalut, to musisz dodać jeszcze osiemnaście zer. I tak będziesz miał te sto tysięcy, co wpiszesz, plus do tego do, do każdej liczby to jest osiemnaście zer, czyli wpisujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Ok. Dobrze, wpisaliśmy. Teraz klikujemy, klikamy Deploy, Send Transaction. A jeszcze tutaj musimy kliknąć, jak ja kliknąłem Deploy, tu po wybraniu trzeba kliknąć jeszcze Next i Connect. Tak, żeby uzupełnił się, widzisz tutaj teraz ten adres nam się uzupełnił i w tym momencie możemy właśnie kliknąć Deploy i wtedy sobie tutaj płacimy ten gas fee, czyli opłatę transakcyjną. Potwierdzamy i w tym momencie, jak widzisz, Creation Dominik Śliwiński Pending, czyli nasza <laughs> kryptowaluta o nazwie Dominik Śliwiński, nasz token, transaction confirmed, czyli potwierdzona, nasz token został utworzony. I w tym momencie już masz swój token. Jak wejdziemy sobie tutaj na przykład i teraz zobacz, jak tu sobie zjechaliśmy niżej, to mamy transaction hash, czyli tu sobie skopiujemy i jak wejdziemy sobie do B S C scan, Tutaj i wkleimy sobie tutaj ten transaction hash. Tak jak widzisz, ta transakcja przebiegła pomyślnie. Tu masz skąd do portfela tego kontraktu, czyli naszej kryptowaluty. I jak widzisz, tutaj wejdziemy sobie i mamy już swój token, masz swój token, swoją kryptowalutę. W tym momencie, jak widzisz, o nazwie Dominik Śliwiński, sto tysięcy sztuk z jednym adresem, czyli to jest mój adres. Jesteś właścicielem właśnie kryptowaluty Dominik Śliwiński. Ja jestem w tym momencie ty swojej, której utworzyłeś. I teraz zobacz, przechodzimy sobie do tego portfela MetaMask. On tu nas prosi teraz, żebym zrobił to później, zrobię tam backup tak zwany sobie zrób też w swoim portfelu. Tutaj klikamy Add Token i wpisujemy token, custom token, custom token, wpisujemy contract to, token address, czyli to, token symbol D M S, OK, next i w tym momencie jestem posiadaczem stu tysięcy tokenów D M S, <laughs> czyli w skrócie Dominik Śliwiński. Ale zobacz, co z tego, że teraz, zobacz, możemy wysłać do kogoś też te tokeny. Także są one, one teraz twoje w pełni, ale co zrobić, żeby, bo one są twoje wszystkie, więc no nikt ich teraz nie może kupić, tak? Więc teraz pokażę Ci, jak sprzedać, jak zacząć sprzedawać tego typu tokeny. Żeby udostępnić to twoje tokeny do sprzedaży, to musimy przesłać na, na adres naszego kontraktu po prostu tokeny, tak? Czyli kopiujemy sobie to, przechodzimy tutaj, klikamy send, wklejamy sobie ten adres i teraz mamy też informację, że wysyłamy na adres kontraktu, więc teraz zastan- zastanawiasz się, ile chcesz zostawić sobie na przykład tokenów, a ile chcesz, żeby było w obrocie, żeby ludzie mogli tym handlować i kupić i w ogóle. Więc załóżmy, że sobie wysyłamy osiemdziesiąt tysięcy tokenów, tak? No i teraz jak chcemy to wysłać, to oczywiście płacimy też tą opłatę za wysyłkę małą. I jak potwierdzimy to, To przez, prześlemy to na adres właśnie tutaj kontraktu i dzięki temu, jak wejdziemy sobie teraz na Pancakes, o widzisz, już mamy, że zostało wysłane PancakeSwap, klikniemy Trade, to tutaj w Exchange już ludzie będą mogli kupować Twoją kryptowalutę. Jeżeli, jeżeli sobie klikniemy tutaj i wkleimy sobie adres, bo ponieważ Pancakes automatycznie listuje właśnie kryptowaluty, jak widzisz, tu jest nasza kryptowaluta, to już możemy sobie kupować właśnie to, ktoś może kupować naszą kryptowalutę, sami możemy kupować i musimy tutaj ustalić mniej więcej wartość naszej kryptowaluty poprzez kliknięcie właśnie tutaj i wybranie tej naszej kryptowaluty. Jak wtedy widzisz, dostaje, dostajemy informację, że jesteśmy pierwsi, którzy nadajemy tutaj jej płynność, więc sobie wybieramy mniej więcej, sobie wybieramy, ile właśnie ma być warta ta nasza kryptowaluta. Na przykład jak wpiszemy sobie sto, to za, za jedną, jedną na przykład B N B mamy na przykład jedną tą naszą, albo na przykład pół. I tutaj mamy napisane, że pół B N B, dwa B N B się płaci za jedną D M S. No i tutaj klikamy unlock. No i tutaj też wybieramy i tam też także trzeba zrobić opłatę. Później czym więcej zawiera się transakcji, to właśnie wartość tej kryptowaluty jest ustalana. Wiadomo, że jak sprzedasz nagle wszystko od razu, no to wiadomo, że coś spadnie do zera. Tu się już napędza ruch ludzi, którzy kupują i sprzedają po prostu tego typu walutę, twoją na przykład. Jak dodasz tutaj tą wartość, to będziesz mógł sobie odszukać swoją kryptowalutę na CoinCon, CoinUp i tutaj zobaczyć po prostu wykresy i wartość swojej kryptowaluty, market cap i wszystkie inne rzeczy, które są tak na tej stronie CoinMarket Cap dla wszystkich właśnie innych tych kryptowalut. Tutaj zostanie też wylistowana. No i w ten sposób kupujesz, sprzedajesz. Jedyne, co Ci teraz pozostało, to marketing tej kryptowaluty. Oczywiście nie chodzi o to tutaj, nie pokazuję Ci po to, żebyś robił jakiś scam. Często za, stoją za tymi kryptowalutami jakieś duże pomysły, firmy tworzą się i po prostu ludzie tworzą coś, co w przyszłości może odnieść duży sukces. W oparciu na przykład o kryptowalutę rozwiązują różne problemy.
I tak to wygląda, pozostaje Ci tak naprawdę reklama tego i właśnie tworzenie jakiegoś projektu związanego z kryptowalutami na przykład. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi będziesz wiedział, jak się tworzy kryptowalutę, ale także jak się ustrzec przed inwestycjami w tego typu kryptowaluty, które na przykład nic nie wnoszą, czyli nie stoi za tym żadna większa wartość, która ma być wytworzona, tylko jest to po prostu, nie, niektórzy tak tworzą kryptowaluty, żeby zrobić jakiś hype i zaraz to spada i rozreklamują ją, a później sprzedają i nic się z tym nie dzieje. Przez co inni e, tracą pieniądze, ale tutaj nie o to chodzi w tym, żeby robić takie rzeczy, tylko żeby jak już to rozwijać cokolwiek, to chociaż to wszystko, ten film jest w celach edukacyjnych. Moim zdaniem najlepsza inwestycja jest po prostu w siebie, swoją wiedzę i w swój realny biznes, tak jak właśnie mówię, który przyniesie wartość dla drugich ludzi. Wtedy masz stały, możesz, może Ci się uda stworzyć stały po prostu dochód z Twojego biznesu, który realnie przynosi wartość dla innych ludzi. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak to się robi, zapisz się na newsletter na tym kanale, kanale mówię, jak zarabiać w internecie i skupiam się po prostu na zarabianiu w internecie, więc zobacz sobie mój kolejny film, jak chcesz, akurat na, na temat zarabiania w internecie, wrzucam Ci tutaj na samym końcu tego filmu.